Zgodnie z paragrafem trzydzieści cztery ustęp drugi Statutu Miasta Krakowa do projektu uchwały według druku numer dwadzieścia jeden pięćdziesiąt cztery. Minął termin zgłaszania autopoprawek, a termin zgłaszania poprawek wyznaczam do czasu zakończenia dyskusji nad projektem. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Nowa Huta Przyszłości Igołomia Północ. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk numer dwadzieścia jeden pięćdziesiąt cztery, w trybie jednego czytania referuje pani dyrektor Bożena Kaczmarska-Michniak.
Panie Przewodniczący, Pani Prezydent, Wysoka Rado. Kolejny plan, który chcemy podjąć jego opracowanie, to plan zagospodarowania przestrzennego obszaru Nowa Huta Przyszłości i Igołomska Północ. Powierzchnia tego planu to dwieście sześćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt trzy setne hektara. Obejmuje teren położony między linią kolejową Kraków-Podłęże, ulicą Igołomską, a planowaną drogą oraz cmentarzem parafialnym w Ruszczy. Sporządzany dla analizowanego obszaru plan będzie należał do kategorii planów inwestycyjnych i będzie sporządzany w celu uruchomienia nowych terenów inwestycyjnych dla inwestycji strategicznych. Dla inwestycji strategicznych. Do głównych celów planu należą realizacja przyszłej struktury funkcjonalno-przestrzennej jako miejsca lokalizacji nowoczesnych usług biznesowych i parków technologiczno-naukowych, ustalenie zasad kształtowania terenów usługowych i usług wyposażonych w niezbędną infrastrukturę społeczną, a także zieleń towarzyszącą zabudowie. Sporządzona analiza uwarunkowań planistycznych dla obszaru Nowa Huta Przyszłości i Igołomska Północ wykazała zasadność przystąpienia do sporządzania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego oraz zgodność przewidywanych rozwiązań z ustaleniami studium uwarunkowań zmienionego uchwałą z dziewiątego lipca dwa tysiące czternastego roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z pań i panów radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zgodnie z paragrafem trzydzieści sześć ustęp pierwszy punkt szósty Statutu Miasta Krakowa zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. Głosowanie odbędzie się w bloku głosowań. Kolejny druk.